Cześć i czołem, kluski z rosołem. Dawno tak nie witałam z wami, więc witam, witam i o zdrowie pytam. Dobra. <laughs> Nieważne. Dzisiaj, co mamy dzisiaj za dzień? Dzisiaj mamy 11 marca, czyli urodziny Wilbura. Dzisiaj Wilbur kończy 2 latka. Torcika oczywiście mam, ale to zaraz ci damy. Na razie mam marchewkę. No wszystkiego najlepszego! Hello! Dzień doberek. Kto dzisiaj ma 2 latka? Kto ma 2 latka? Zrób smajla ładnie. Zrób ładnie. No. Super, proszę. No i jaka ma dobra żona idzie. <laughs> Cześć, słonko. Zobacz, Wilbuś ma 2 latka dzisiaj, no. Musisz być dla niego miła. Dzisiaj musisz być miła dla Wilberka, wiesz? No super robisz smajla, super. Super. No, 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 o jak wcina. O jak wcina, jesteś czysty w końcu, Wilberek. Haki, no ale nie, nie, nie. Haki za to nie jest czysta. <laughs> A Wilber w końcu jest czysty. A co to się stało? No, a tak jeszcze zrobi smajla, już nie ma. O, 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 ale do tyłu konia. Udało mi się, spójrzcie, ich razem wziąć, a Kamada jak zwykle, ona musi iść pierwsza i szybko. Wilberk nie ma takich nóg długich jak ty, koniu. No, mówię ci, że kiedyś, że już dwóch koni na pewno nie biorę na jedną linę. Znaczy naraz w sumie. Bo kiedyś jak brałam, chodź, Dakotę i Ontario? Dakotę i Ontario brałam chyba. No chyba tak. Nie pamiętam, ale jakieś dwa konie brałam. Dakotę i Ontario i tutaj ciężarówka wielka jechała. I ja tam w ogóle macham, żeby się zatrzymała, nie? Ja ich we dwójkę mam na uwiązie. I ja w ten rów tutaj weszłam, słuchajcie. Konie nade mną przeskoczyły, bo tak się wystraszyły. I ta ciężarówka co zrobiła? Przejechała sobie przez ulicę normalnie. A na luzie, a co tam? I ona tak, no wyobrażacie sobie, wielka ciężarówka. Ja nie mówię tu o takiej malutkiej, tylko takiej wielkiej. Taką towarową, wyobraźcie to sobie. I ten pan, ja potem się krzyczę tam, mówię, kurde, że co pan robi w ogóle, a ten jedzie co dalej. No co? A co tam? No i do tej pory mam zwichniętego kciuka przez to, że ja ich nie puściłam, nie? Bo jakbym puściła ich, to ja w ogóle już chyba bym Dakoty i Ontario nie zobaczyła nigdy w życiu już. Jakby się spłoszyły. Co to było w ogóle? Nie mógł gościu zaczekać naprawdę. Dobra, i idzie Wilbur, dobra. Tylko w nas wleciał. No i taka krótka historia. Ale to było już dawno. Teraz już jest ok.
Na razie tutaj w ogóle nigdy, powiem wam szczerze, tutaj nie jeżdżą takie ciężarówki. Możliwe, że jakiś sąsiad po prostu coś zamówił i ta ciężarówka w ogóle pojechała tam do góry, do lasu, gdzie w ogóle musiała potem tam zawrócić, ale to już mnie nie interesuje. Ma za swoje, karma wraca w sumie. Pewnie musiała jakoś tam zawrócić, żeby z powrotem tu na dół wjechać. No i tak szczerze, no kurczę, tacy są kierowcy właśnie. No koni, no przecież koń się nie spłoszy, no na pewno. Wilbur się, a nie, sianem się zajął. Dobra, zaraz zostanie Wilbur torcika spokojnie, tylko Hakamadę tu wpuszczę do jej paszy. Tutaj dałam, nie wiem czy nie prześwietla te GoPro znowu, kurde. Mol. Już ci otwieram, koniu. Raz, dwa, trzy, hop. No idź, idź. Dobra, Haki będzie sobie tam zajadać. Wilbek. Dobra, ja ci ściągnę ten kantar. Prześliczny twój. Bo ty mi go uciapkasz. <laughs> Co ty żeś zrobił? Masakra, chłopie. Tego wiadra. Jak się czai, ty! Tak w ogóle to zrobiłam mu siemię lniane z Wilbek. Aha, uwaga, coś dzwoni. Podejrzenie spalno. Dobra. O! But. Spójrzcie. Siemię lniane z otrębami pszennymi chyba i z płatkami owsianymi i marcheweczka do tego i taki torcik w sumie. Tylko jeszcze zimnej wody doleję może, żeby to nie było aż takie gorące. Dobra, Wilbek. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Wilbur! Daj buziaczka matce. Daj. Super. Proszę, torcik dla ciebie. Smacznego. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Marchewkę dorwał. Super. Dobre, Wilbek. Ale masz gluta. W sumie Wilbur siemię lniane to pierwszy raz je. A wiem, że konie tak samo siemię lniane to niechętnie. Bo zawsze trzeba z czymś zmieszać im te siemię lniane. No mówię, jak nie mu nie posmakuje, to będę musiała coś dodać. Co, słonko? Takie? Nie. No Wilbera sobie troszkę przeczyścimy, żeby jakoś wyglądał na te urodzinki. Może jakąś fryzurkę mu zrobimy w sumie, jedynie co to warkocza mogę na grzywie mu zrobić, na grzywce w sumie zrobić i na ogonie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Czy będzie wyglądał jak dziewczynka, czy jednak ten Irokez tak zrobi, że będzie takim chłopcem w warkoczykach.
A czemu by nie? Wilbur, jakoś tak przejaśniałeś, wiesz? Nawet ta łata ci tak fajnie świeci. I ta noga cała twoja biała. Bialutka nóżka. A czy ty pokonujesz drogi? A, tam sianko masz, no super. I możemy sobie coś porobić z Wilburem. Także go tutaj biorę. Na wolności chyba poćwiczymy na razie. Bo no, robimy jakieś tam podstawowe ćwiczenia. Zobaczymy, może wezmę jeszcze linę. Halter mu i tak się jak założę. A zobaczymy, czy wezmę linę, czy nie będzie potrzebna. Się trochę pobawimy. Te dronki w sumie zostawię. Zobaczymy, czy będzie chciało za mną iść. <laughs> Tutaj będzie oczywiście GoPro kamerować. Znaczy kamerować będzie szanowne moje białe krzesło. Hello, dobry. Super. Wilbur skończył. Kończy ze swoim halterkiem, sorki, niebieskim. Daj to. Świetnie. Proszę. Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak, świetnie. Jeszcze raz. Super, tak. Super. Tak. Ja nie mogę. Zamiast, słuchajcie, Wilbur uczy się chodzić na lonży na wolności. Można, można. Nie, Wilbur? Dawaj tam. Nie. Tak, super. Świetnie. Tak, super koń. Super. Super. Tak, i zadzik. Bardzo dobrze. Fajnie, że na tą stronę tylko, że jesteś chętny. Okej. Tak, super. Super koń. Tak. Super. Tak. O.
Super. Super, tak. Super, Iza. Świetnie! Ja w życiu nie sądziłam, że da się konia nauczyć na wolności chodzić na lonży. A tutaj Wilberek. Teraz to. Tak, super. Nie, nie, nie. Tak? Okej, tak. Świetnie. Nie no, hit to znowu. Do tyłu. Do tyłu. Tak. Tak. Widać się? Dobra, przepraszam. Sorry. Nie wiem, czy to się kameruje, ale przed chwilą nauczyłam Wilbera tak z dupy można powiedzieć. Nauczyłam go lonżować. <laughs> Znaczy chodzić w sumie po kole, okrążając mnie. I to całkiem przypadkiem, tak szczerze. Ale wiecie, co mnie kusi? Kusi mnie ustawić jakąś przeszkodę i przebiec i zobaczyć, czy Wilbur za mną skoczy. No to będzie hit internetu. Co ty na to? Jesteś za? Jestem ciekawa, czy Wilbur serio za mną pobiegnie. Tak? Dawaj. Hop. Hop. A super, dobra. Ale żebym wiedział, o co chodzi. Chodź. Super, hop.
Ptasie mały, ty. A ty. Jaki głupek z ciebie. Świetnie! Super! Udało się, Wilbur przeskoczył. Oczywiście przeskoczył nie zwalając, ale przeskoczył to tak strasznie dziwnie. Ale nie zwalił, więc jest sukces. Więc już go nie męczymy. Bardzo fajnie. Cieszy mnie to. Jest takim bardzo chętnym koniem do pracy. O, zobaczcie, idzie, idzie. I stop. A spróbuj do tyłu. Do tyłu ze mną. A ty nie wiesz. A teraz takie, matka, co ty mi tu robisz? To jest odstępowanie od zadu przecież. Patrzcie, jaki cwaniak. Super! Ten ja na razie go nie uczę, bo myślę, że on jeszcze nie jest na to gotowy. Nie pracuje aż tak długo z człowiekiem, jak Hakamada pracowała. I on mógłby źle zrozumieć ten sygnał mój. I tego się obawiam właśnie. Że on potem będzie na przykład, o, tak jakby wymuszał. Jak teraz na przykład. No nie wiem, ile to jest, 30 centymetrów. 30 centymetrów nie chciałoby się nóżek podnosić. Ty, dupku. A tak fajnie skaczesz przez drzewa. No, ale ty to musisz z galopu pewnie. O, jak ładnie. No. Zrób, słuchaj. Super! Super, koń. Super! Dobra, żeś zwalił. Ale wiecie co? On mi udowadnia za każdym razem, że ta przeszkoda jest dla niego za niska. Że on w kłusie tylko hopnął i do góry i co tam, nie? Pusuły. A wy hakamady zostawili, biednactwo moje. No już. Super koń. Tak. O, lizawka, tak, super. Darmowa lizawka zawsze najlepsza, nie? Taki? No widzisz, Wilbur dzisiaj ma urodziny, no. Nie ty. Nie ty. <laughs> Ty jakbyś miał urodzinki, to tobą będziemy się opiekować, wiesz? No i Wilbur też lizawka. No super. Tak, lizawka zawsze najlepsza. Z matki ręki. No przecież. Proszę, jeszcze wyliż ładnie. Jakie głuptasy małe. O, jeszcze kurtkę mi wyliżę. Świetnie. <laughs> A jejku, ale GoPro nie musisz lizać, tak? Tak. Wiesz co, stwierdziłam, że nie robię w sumie tych warkoczyków Wilburowi.
Przejdziemy się na krótki spacerek i dam mu ostatnią szansę wykazania się, czy będzie za kolaną szedł, czy nie. Jak on będzie wolny, a Haki będzie na uwiązie. Wilbur idzie? Patrzcie, słuchajcie, na razie nic nie mówię. Nic nie mówię. Po prostu oglądajcie. Po prostu oglądajcie. Ja nic nie mówię. Idziemy sobie na łąkę obok pastwiska i zrobimy takie kółko i zrobimy taki teścik mały. Czy zatrzyma się tutaj gdzieś i nie będzie za nami szedł w ogóle, czy będzie szedł i jadł trawę? Bo taka opcja mi pasuje. Tylko żeby nie zatrzymywał się na 100 lat. O właśnie, tak jak teraz. Haki by dawno już przygalopowała, zresztą widać to nieraz na filmikach. A zobaczcie, ten zostaje. Zrozumieć hucuła, be like. Aj, aj. O, widzicie? Biegnie, ale oczywiście swoimi ścieżkami. O. O. Chodź, Wilbur, ty! O. I widzicie, i to jest właśnie ten problem, że my już za trzema zakrętami zniknęliśmy, on dalej do nas nie przybiegł i sobie przybiegł, widzicie, jakąś inną ścieżką przez krzaki. I w tym jest właśnie problem, niestety. A jak wyjdziemy na taką dużą łąkę, to już w ogóle nawet mogę posić, że on przyleci do nas. No chyba że się z czegoś spłoszy i nie będzie nas widział, no to wtedy. Ale tak to chłop nie raczy przybiegnąć. A leci. Co ty żeś tam zrobił, chłopie? W bagno wpadł. <laughs> I się zatrzymał. Jaki chłop. Przyleciałeś, Arabie? Ty. No. Masz szczęście. No jak będziesz tak za nami przybiegać, to jeszcze, jeszcze. Jeszcze. To jest ostateczna moja decyzja. Jak dzisiaj się nie spiszesz, Wilbur, to będziesz zostawiał w wiacie. Dzisiaj masz urodziny, dlatego dam ci ostatnią szansę. Bo pisaliście mi w komentarzach, żebym dała mu szansę. No to daję mu szansę, proszę państwa. Okej. Dobra, idzie, idzie. A może dlatego, że czegoś się spłoszył. Okej. O, teraz jak się zatrzymał w ogóle, co to było? Tak. Dawaj! Ja nie mogę. Jak on naprawdę, on jest Arabem, bo on ma ogon w górze. Za każdym razem. Za każdym razem jak biegnie, ma ogon w górze. I nawet jak ćwiczyliśmy na lonżowniku i tam pobiegł parę razy, to też ma w górze. O, teraz też ma w górze. <laughs> Nie wiem. I to nie dlatego, że pierdzi albo robi kupę, on ma po prostu, nie wiem, w genach tak. Ogon w górze i nara, nie? To jest taki rów, którego nie widać, ale na pewno się skapnie, że tam jest rów. Jak już będzie dobiegał. Rip, a nie rów.
Super koń. No, Haki w sumie skoczyła. Tu jest rów. <laughs> Jaki jumper. No brawo, Wilbur. Ja nie wiem, co dzisiaj ci się stało, ale ty naprawdę chcesz z nami chodzić na spacery luzem. Tak? Koń już się ogarnął. Jeszcze się GoPro nie rozładowało, także słuchajcie, ja się z wami pożegnam. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Na dole z dzwoneczkiem, bo będziecie dostawać każde powiadomienie. Dziękuję wam bardzo. Lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. No, w życiu nigdy się nie spodziewałam, że ja będę miała tyle widzów. I naprawdę dziękuję, że jesteście. To dla mnie wiele znaczy, naprawdę. No, a jak jeszcze Wilbur coś tutaj odwali, to ja wam nagram oczywiście. A jeszcze powiem na koniec, że ostateczny werdykt. No widzicie, Haki na pastwisku. On nie raczył przyjść, a czekaliśmy na niego. O, długo czasu. Długo czasu. O, mój słownik. Ej, nie. Ale jazda. Ja zgubiłam, słuchajcie, moją opaskę i się zastanawiam, gdzie ona jest. Patrzcie to. Enduro style. Co tu się stanęło? Czy ta jakaś srok wrona, kurczę, to... Ej, nie, kurde. Ja pierdziu, moja opaska. A ja wczoraj zgubiłam. Jak te zwierzęta po prostu... Jakieś wrony musiały mi zapierdzielić. Ale jazda. No i po opasce mojej, świetnie. Taka ładna była amerykańska. No a co do werdyktu, widzicie, Wilbur będzie zostawał w wiacie na pastwisku w sumie, jak będziemy gdzieś iść, bo no nie idzie za nami. On tylko biegnie za nami, jak właśnie się czegoś spłoszy, wystraszy, to wtedy raczy do hakawady przybiegnąć, ale tak to. Jak on się czuje bezpiecznie, to co on będzie za hakawaną szedł, nie?